Czym jest testament notarialny? Testament notarialny jest jedną z form testamentów zwykłych. Jest najbardziej zabezpieczonym rodzajem testamentu. Sporządza się go w obecności notariusza, co daje pewność, że dokument jest ważny i zabezpieczony. Notariusz potwierdza tożsamość spadkodawcy, a także zapewnia, że treść testamentu jest zgodna z wolą spadkodawcy. Ten rodzaj testamentu jest polecany tak naprawdę wszystkim, a już w szczególności, gdy mamy do czynienia z dużymi majątkami lub skomplikowanymi relacjami rodzinnymi. Profesjonalny prawnik może pomóc Ci w sformułowaniu treści tego przyszłego testamentu w sposób precyzyjny i zgodny z prawem, co minimalizuje ryzyko sporów po śmierci spadkodawcy. Z tytułu sporządzenia ostatniej woli w ten sposób konieczne jest uiszczenie opłaty. Wynosi około stu złotych. Testament notarialny daje dodatkową ochronę i pewność co do ważności dokumentu. Ponadto notariusz zabezpiecza testament w swoich archiwach, co chroni go przed utratą lub zniszczeniem. Testament notarialny może być odwołany przez spadkodawcę w każdym momencie, każdym następnym testamentem, także za pomocą testamentu holograficznego, czyli własnoręcznego. Szczegółowe informacje o dostępności pomocy w różnych sprawach znajdują się na stronie internetowej porso kropka p l.